Cześć wszystkim, z tej strony siveil, witam was w trzecim już odcinku Tomb Raider na multi. Dzisiaj gram sobie sam, ale też na multi. No i mam po prostu ludzi, ale nikogo na Skype'ie. Dobra, tak więc czekam, aż gra nam się załaduje. Jest to gra otwarta, cel by wygrać jako pierwsza osoba osiągnie limit zabitych wrogów. Zabijaj bez utraty życia, by zyskać przydomek kata i wyeliminować wszystkich przeciwników. No. Tak więc co? Zaczynamy się bawić. Zobaczymy, jak nas przydzieli do drużyn. Cel, by wygrać jako pierwsza osoba osiągnie limit zabitych wrogów. Hm. A, to już było. Dobra, mamy ogólnie na jakiejś takiej mapce, na której w życiu nie grałem. Chyba. Tak. O, jestem Rotem. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. siveil dołącza, Siwiko dołącza do sesji. Okej. Jako iż weźmiemy sobie na sam początek tą broń. Fuck, już zaczynają strzelać. Okej, dobra, w którą stronę są? Fuck, dobra, tutaj. O, biegnie, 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 biegnie. Fuck! <gasps> Dobra. Tak cię dorwę. Dobra. Teraz... Wow, luck. I Jesus Christ! To było świetne. Szczelimy, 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 szczelimy. Fuck, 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 fuck. Tak, w ścianę, w ścianę sobie, w ścianę. Zdawało mi się, że ktoś tu leciał, ale... Hmm. Czy my jesteśmy tutaj wszyscy przeciwko sobie? <gasps> Fuck! Każdy... Tyle przegrać. Pięknie. Fajnie, że oni mają lagi, nie? Ale spoko. Fuck! Dobra. Jak stoimy na tablicy? dwa na jeden. <laughs> Dobra, jakoś nam idzie to Tomb Raider. Tomb Raider, jak widać, jeszcze ma troszeczkę serwery zlagowane, tak więc... No co poradzimy. Ale zawsze jakoś można grać oczywiście w tego Tomb Raidera. Tam, stamtąd dochodzą strzały. O, widzę, że ktoś z Polski, miło widzieć. Miło poznać. Aha, okej. Czy ktoś tutaj się czai? Tak, tam się czai gościu. Fuck, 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 fuck. Szczelę, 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 szczelę. Nie, zmieniaj broń.
Oj, oj, d, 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 asysta. Pozostałe egzekucje siedem. Okej. Dobra, tu nikogo nie ma, idziemy tu. O! Chodź tu, chodź tu, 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 tu. Tak, siveil nigdy nie był dobry w takich grach. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Strzelę, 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 zabiję go, zabiję, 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 zabiję. O! Pięknie! Zabity kat. <gasps> Weź. Wiej, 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 wiej. Ej. Chyba mało, chyba nam troszeczkę zlakczyło, nie? Albo pan Escart Cat ma cheaty. <laughs> Pan Escart ma, Cat ma cheaty, jak się nie mylę. Ale spoko, fajnie, że do tej gry już są cheaty. What? Dobra, albo mnie laguje, albo ktoś ma cheaty. Really. What? What? dwa, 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 chwila. Serwery Tomb Raidera szwankują, ej. <gasps> Serwery Tomb Raidera nie, nie róbcie mi tego. Ale przynajmniej dostaliśmy zabójstwo. Tak. Chociaż, że i tak przegrywamy. Dobra, gdzieś tutaj jeszcze powinien być jakiś gościu, stówę. Jestem ofiarą nękania, nie. Nie, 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 nie. Uciekł? Chyba uciekł. Nie, żyję! Fuck you! Z której? Nie. Foch. Dobra. Um, gdzie my tutaj mamy kogokolwiek? Okej, dobra, za siebie. Biegniemy, biegniemy. Dobra, żyjemy. Dobra, jest luz, jest luz. Biegnij, zanim cię zauważą. Siveil, biegnij, uciekaj, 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 biej. Wow, ktoś mi tu... No, fuck you. Tyle powiem. Nie. We, ale nie, nie, nie. Serwery Tomb Raider ostatnio są bardzo zlagowane. Widać, że dużo osób chce wejść, aby powiedzieć, na gry takie. Tak więc serwery Tomb Raidera laguje i widać, jak to wszystko wygląda. Tak więc jeżeli chodzi o granie Tomb Raider, to granie tylko z kimś we dwie osoby, żeby nie lagowało.
Bo jak widać, Tomb Raider na multi jeszcze pozostawia wiele do życzenia. Ta. No właśnie, zmienię ekwipunek. Rozbitkowie jeden. A co się weźmiemy, bierzemy shotguna, nie? No przecież. Czoa. No teraz to mi spróbuje ktoś podskoczyć. Do środka! <laughs> Szczerość. Dobra. Okej, jest tutaj ktokolwiek? Mam nos mi swędziło. Dobra. O, to, to, b, d, b, d, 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 d. No weź. sześć na sześć. Tak, nie licząc lagów w grze jest nawet dobrze. tysiąc sześćset pięćdziesiąt, ale nie byłem najgorszy, żeby tak można było powiedzieć. Gościa przydałoby się wyciszyć. Ale mamy awans na siódmy poziom i mamy odblokowano łuk refleksyjny Solari! Pięknie! Okej, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ding! Następne wczytywanie gry. Gra otwarta. Tak, wczytywanie gry w Tomb Raider, jak mówiłem, nie należy do najlepszych. Czasami może być słychać dziwne dźwięki ludzi, którzy po prostu dołączyli. Już, po, już powiem, wgrałem sobie D L C do Tomb Raidera, tak. Bo miałem preorder. No ale zawsze spoko. Yy, dobra, roz... gdzie... Za czym głosujemy? Za rozpadliną czy za plażą? Ja bym głosował za plażą, tyle powiem. Tutaj pana sobie wyciszymy. O Jezu. Dobra. Pan Eskart i pan ten, ale... No wiecie co. Dobra, to jak będzie jakikolwiek mecz, to zaraz się zobaczymy. Dobra, tak więc już mamy drugą rozgrywkę. Tak. Ja ulepszyłem oczywiście sobie łuk. Chciałbym powiedzieć inne rzeczy. O, widzę tutaj dość klimat singla Tomb Raiderowego. O ty! Patrz ich! Dobra, bierzemy broń. Uuu. Dobra, wiej, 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 wiej. Uuu. Hop. Hopa. Wow! Podwójny kill. Tak, zabiliśmy siebie, a oni zabili mnie. No nie! Ale nie, no weź, jak ja mogłem z łukiem coś takiego zrobić. Pff, myślałem, że Spacji się zabił. Dobra. Dobra, rozbijamy surowce. Surowce nam się bardzo przydadzą w tej grze. Tym bardziej na multi. Okej, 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 okej. Czy on ma aż takie lagi, czy on ma cheaty? Bo ja już nie wiem. LOL. Tyle powiem. Dobra.
Naciągnij i puść! <laughs> Kłe, łe, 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 łe. Pięknie! Jestem snajperem. Uuu! Też jestem snajperem. Nemesis. Jaki out of ammo? Nie! Dobra. Ammo. Dobra, zanim mnie nie zajdą gdzieś od boku. Dobra. Jeszcze namierzamy. A! Mam cię. Jeszcze raz. I on chyba awczy. Nie, rusza się, rusza. Ale tak. No, takie. Dobra, nikogo na razie nie ma. Dobra, namierzamy państwo. What the fuck? Weźcie, myślałem, że mi się teksturki popsuły. Nie, oni będą mi chcieli zaraz stąd zdjąć, nie? Aha. Pięknie! Siłejko pięć zabójstw! Okej. Czy my tu gdzieś mamy kolegów? <gasps> Nie mam naboi. Dobra. Przydałoby się iść po naboje zaraz. Okej, tap. Wyciszymy jeszcze gnoi. No, dawaj, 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 dawaj. Jestem dobry tylko na łuk. Jestem najlepszy akurat w łuku. Fuck, out of ammo. <gasps> Dobra. Out of ammo everywhere. Dobra. Ammo. I dobra, do góry, do góry. Fuck, nie mogę. Oj, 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 będzie problem. <gasps> Tyle powiem. Dobra. Mamy łuk. To jest plus. Gdzie państwo są? O! Dobra, wiem tylko, że mamy bardzo mało naboi na łuku. Czyli strzał. Okej. I czy tu jest bez... Tu nie jest bez... <gasps> O! Teraz się skończy Dzień Dziecka, moi drodzy. Woo! Mamy minigana! I teraz niech nam ktoś podskoczy. Ktokolwiek. Kłe, łe, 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 łe. Dobra. Amunicja.
I dobra, teraz... Czy my tu kogoś widzimy? Fuck, nikogo nie ma. Dobra, biegiem, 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 biegiem. Okej. Czy tu jest cokolwiek? Tam są. Trafimy, trafię, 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 trafię. Dobra. Nie, nie, prawie zabiliśmy. Prawie, prawie, prawie. Nie mam życia. Fuck. Fuck, tyle przegrać. Okej. <laughs> Tyle wygrać. Ludzie, tyle wygrać. Siveil rządzisz. Dobra. Um, czyżby... Pan Drakon, co pan tutaj wyprawia? Czyżby panu się troszeczkę w dupie nie poprzewracało? Nie, jak oni mnie zabiją, będzie problem. Nie mogą mnie zabić. Aha. Okej. Okay. Dobra, on biegnie tędy. Mhm, jeszcze trochę nie odrzucaj! Jest! Teraz jesteś katem! Kit katem! Okej. Aha, oni mnie widzą! O, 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 o! Fuck. Wyrok kata, ale... O, ruszająca się broń, jak miło. <laughs> Tomb Raider jeszcze troszeczkę zbugowany, ale... Mam nadzieję, że w przyszłych patchach to poprawią. Dobra, ale i tak jestem katem. Jestem Kit Katem, <laughs> tytuł odcinka. <laughs> Okej. Wood, wood. Dobra. Tam jest! Nie! Nie możesz! Nie. No weź. Nie. Dobra. Teraz do góry. Jedziemy ich z łuku, nie? No przecież. Do góry! Okej, tu nikogo nie ma. <gasps> On był w ścianie! Okay. What? Aha. Tomb Raider się buguje.
Biegniemy? Okej. Teraz... Chciałem się powiedzieć różdżka, już mi się myli z Harrym Potterem też. Tak, siveil. Te gry mają tyle wspólnego. I jabać. Dawaj, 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 dawaj. Skąd? Okej, teraz rozejrzenie się szybkie po terenie. Okej, tu jest bezpiecznie na razie. Fuck, nie, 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 przegrywam, przegrywam. Dobra. Okej, zabieraj, zabieraj surowce. A te, te, co jest, co jest, co jest, co jest?
Koniec z tobą.
What? No ej.
Powinno zadziałać.
Nie, ja się tak nie bawię. Fuck forever na Tomb Raider, nie? <laughs> No dzisiaj gram tylko na singlu. Chyba że... Cześć! I wanna kill you, <laughs> bitches. <gasps> No, o. Czy my tu kogokolwiek kiedykolwiek znajdziemy? Proszę. Okej, okej, może w niego strzelimy. Widzę, że strzelam, ale... O! Jakoś to idzie. Dobra, biegniemy nieznanymi tunelami. Twardy łeb, przegrana drużyna, nie, nie. Ale poszło nam w miarę dobrze. Tak więc co, to byłoby wszystko. I co, do następnego odcinka Tomb Raider. Mam nadzieję, że wam się spodoba następny. I tak samo jak i ten, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. No i co, trzymajcie się. No i cześć.